Hej, cześć.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj dzisiaj w Bełchatowie. O. I to jest największa dziura w ziemi yy, w Europie.
W Europie.
I elektrownia, podstawa polskiej energetyki, Bełchatów. Ja kiedyś robiłem odcinek o Bełchatowie, to tam sobie odgrzebcie. Chyba on ciągle jest. Zobaczcie, jaka wielka, potężna dziura. To ma być zalane.
Odkrywkowa węgla brunatnego.
Tak, tak. Tu wszędzie był węgiel brunatny, wybrano to złoże. Tam, nie wiem, czy widzicie dobrze, bo jest małe i taki zadymiony horyzont. Jest ta koparka taka, z koparką, jak to się nazywa? Koparką ładowarka, coś takiego, taka ogromna, gigant, jak jakiś dinozaur. <laughs> Decyzją, tak, decyzją Unii Europejskiej i premiera i poprzednich premiera, poprzedniego, <laughs> słuchajcie, teren ma być zalany w ciągu dwudziestu pięciu lat i to ma być jedno z najgłębszych jezior w Polsce i największych, jaki...
A tam jest, tam w niebie, tak? To już jezioro ma być wtedy.
Tak, tak, jezioro.
Napełnić się.
Tak, będzie się napełniać, dwadzieścia lat podobno będzie się napełniać.
A zamkną nie wiem, kiedy będą zalewać.
Nie wiem, a nie, nie wiem, od, chyba do końca dwa tysiące trzydziestego ta elektrownia ma działać bodajże. Jeszcze, to jest największa w Polsce elektrownia, ona zastępuje kilka normalnych elektrowni atomowych swoją mocą. Chyba trzy, czy trzy i pół. dwanaście bodajże bloków. Te bloki widać tam, energetyczne. No tak, idziemy w stronę, słuchajcie, tego wiatraka, który tam jest. Też nie widzicie, ale jest na, na końcu, bo to jest pewnie Góra Kamieńsk, tam są wiatraki. Zresztą nie jestem pewien, nie, to nie będzie. W każdym razie tam jest wiatrak taki mały. Czyli w stronę destabilizacji energetyki. No ale chyba tak, nie będzie to, nie będzie to potrzebne już na tych ziemiach, taka energetyka. No ogólnie dużo ludzi się cieszy, więc popatrzmy na dno jeziora. A, tam na dole jest też jeszcze jakaś ładowarka albo część konstrukcji.
A tak to podobno geologicznie wygląda. To na brązowo ten węgiel brunatny, tu jest pole Bełchatów, wyrobiska. Czyli my jesteśmy tu, gdzie czerwona strzałka. Punkt Żłobnica. Punkt Kleszczów jeszcze był. Kiedyś tam byliśmy, ale zarósł wszystko i nie wolno tam wchodzić. No i tu jest pole Szczerców jeszcze, tak? W każdym razie coś gdzieś czytałem informację, że niemiecki jakaś firma górnicza się tym interesowała. Nie wiem, jak to tam się zakończyło. Tak to wygląda. No i jeszcze tutaj raz luk. Tutaj jest zakaz puszczania dronów, jakby co?
Nie wiem, kamera chyba tego nie odda, to jest naprawdę głęboko.
Nie odda tego kamera.
To jest głęboko bardzo.
Tak, to jest bardzo, bardzo głębokie. Tyle ziemi zostało tutaj wybranych. Początek budowy to chyba w lata siedemdziesiąte.
Zagierka?
Tak, tak, Zagierka. Tutaj w okolicach powstawały szkoły górnicze, węgla od, odkrywko, kopalni węgla odkrywkowej właśnie.
No i Kleszczów najbogatszą gminą jest tutaj w Polsce.
Tak, tak, a tutaj jest Kleszczów, się zaczyna, właściwie to jest Kleszczów, no dosłownie dwa kilometry, trzy stąd. Najbogatsza gmina w Polsce. Dzięki podatkom gruntowym, yy, środowiskowym, które płaci ta elektrownia i kopalnia właśnie dla Kleszczowa, dla tej gminy Kleszczów. No. Tam widać samochody, to są dosłownie jak mróweczki te samochody. To są...
Tak, jakby byśmy stali na jakimś, nie wiem, zboczu bardzo wysokim, klifie wręcz.
Tak, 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 tak. Dr- dróg mnóstwo takich. Hmm.
I różne warstwy, nie? Widać.
Tak, różne warstwy geologiczne. Z tej ziemi usypano górę Kamieńsk, gdzie dzisiaj tam narciarze i tak dalej, jest wyciąg na górę Kamieńsk i tak dalej. To wywożono to i usypano górę, tak.
A, to stąd.
To trzęsienie ziemi, nie wiem, czy było w którymś roku, już nie pamiętam, czy w latach osiemdziesiątych chyba było trzęsienie ziemi. Tutaj w okolicach, tak, różne miasta, miasteczka wsie odczuły. No, podobno właśnie układała się ziemia od obciążenia punktowego, jaką był góra, jaką była góra Kamieńsk. A teraz proszę. Hmm. Tak, mojemu znajomemu y, podobno z akwarium woda się wylała. <laughs> No. No, a bloki energetyczne pracują. Dzisiaj różne elektrownie węglowe, już takie, które przestały pracować w U S A, na przykład potrafią wielkie korporacje jak Microsoft kupić, no, odbudować, żeby zasilać z nich, powiedzmy, karty graficzne, tak, rdzenie, pod sztuczną inteligencję. Tyle potrzeba prądu. Tyle potrzeba prądu. Również elektrownię atomową Microsoft tam <clears throat> zmontował.
mm, która miała być zamknięta, żeby jednak dalej unowocześnić ją, i, bo potrzeba prądu. W Polsce nie jest prąd potrzebny. Tu są jakieś inne plany. Niepotrzebny jest rozwój technologii. No przynajmniej nie na taką skalę, nie? Tak, tylko żeby się żarówka w domu świeciła i,
Bo jesteśmy w grupie B.
i pralka. Jesteśmy w grupie B, Agnieszka mówi. Grupa B nie ma dostępu do jądra technologii, nie? Tylko jakieś pojedyncze małe firmy, to tak. I ludzie niektórzy, ale... No ale nie będę tutaj politykował, słuchajcie. Piękny krajobraz, cieszmy się, że w łódzkim województwie będzie jezioro z prawdziwego zdarzenia, potężne.
Potężne, no widać. Od, od, od tamtąd, z tamtej strony.
Tak. Tak, będą kajaki, będą żaglówki, słuchajcie, nawet jachty duże, bo tu jest naprawdę, to jest bardzo rozległy teren.
No i głębokie będzie.
<clears throat> To będzie jak Śniardwy chyba. <laughs> Tak, a przy, a przy tym bardzo głębokie, nie?
Głębokie też.
No jeszcze całe dostosowanie, to pójdą dziesiątki, jak nie setki milionów do, do, na dostosowanie tego projektu do, do zalania, bo musi być teren odpowiednio inaczej ukształtowany, tak, rozprowadzony. No, także, także, słuchajcie, to jest też wielka inwestycja. Zalanie tego to jest wielką inwestycją. Również. Widzicie takie linie? Widzicie chyba. O, wszystkie linie poziome, nie?
To są...
A chmury są tu.
Tam jeszcze ładnie.
Chmury są tu. One się ciągną poziomo. Bardzo dziwny rodzaj chmur się wytworzył w ostatnim czasie. W ostatnich kilku latach, nie? Takie poziome.
Te są prawdziwe.
Tak.
<laughs> Jest różnica?
<laughs> To są prawdziwe chmury, słuchajcie, a tuż obok nich są takie, takie poziome o, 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 o. Linie, tak? No. Ktoś na to zwraca uwagę? <laughs> Nie. Nikt. No i słuchajcie, to są takie małe miejsca, ale dość, dość przyjemne, dość ładne. Bardzo takie mm, kameralne, bym powiedział, nie? Stado kaczek, słuchajcie. A gdzie ja jestem? To jest osadnik Winek. Należy to właśnie do kopalni Bełchatów. Mm, nie, kąpać się tutaj yy, nie wolno. Ciągle są plansze, tutaj znaki, że nie wolno się kąpać. Trzy metry głębokości, ponoć. Tak tutaj piszę. A więc kaczkom, jak ktoś jest, to ok. <laughs> Do woli. Yy, natomiast co? Spokój. Dochodzi gdzieś dziesiąta godzina. Yy, słuchajcie, jest dość przyjemnie. Co ciekawego, słuchajcie, przyjeżdżają tutaj właśnie z przyczepą kempingową ludzie. Tak, o, stoi tam przyczepa. Jest jakiś emeryt, rowerzysta. Mm.
Łowić ryby po prostu. Po prostu łowić ryby i zostają tutaj sobie na noc. Nie wiem, no jest to też ciekawa forma wypoczynku. Zawsze fajniej czasami podpiąć taką przyczepę, nie? Do haka i gdzieś wyskoczyć. Nawet na takie małe jeziorko. To znaczy ono nie jest aż takie małe, bo ono się ciągnie tam. Może pokażę. Tutaj jest jego końc- końcówka. Jest tutaj upust tej wody, nie? Regulacja poziomu. Mhm. Ale nie jest aż tak małe. Trochę zarosło. <laughs> No. Także to jeziorko się tam ciągnie dalej, nie? Ciągnie się dalej. To to po prostu rybacy tutaj lubią buszować, widzę. Ale to jest jedyne miejsce tutaj, gdzie można podjechać samochodem, nie? Takie są małe podejścia do tej wody. Jest tutaj wyjeżdżone, więc widzę, że tutaj chyba przyjeżdża więcej tych wędkarzy. Hmm. Cóż, województwo łódzkie takie jest, słuchajcie. Hmm. Jest pełne takich różnych małych jeziorek i tak dalej, i tak dalej. O. Ja już nawet sam myślałem kiedyś o kempingu, to znaczy w sensie o przyczepie kempingowej, nie? Żeby kupić. Najpierw za osobówką mieliśmy to ciągać. Byliśmy już nawet właśnie tutaj, pod Bełchatowem, słuchajcie. O, tam są następni rybacy. Tak. Byliśmy nawet w Bełchatowie w jednym komisie. No już prawie mieliśmy kupić też Anglika, tak? Tylko z tymi papierami nie było do końca. Halo, tak? Bo te przyczepy wpisują ile tam kto chce. W Anglii nie ma takiego reżimu, w Wielkiej Brytanii, jak u nas. W sumie jest lepiej. No a u nas, no, ona na pewno była dużo cięższa, więc wjeżdżając gdzieś na wagę, yy, przymusowo, tak? Przy jakiejś kontroli. No właśnie, w Polsce to może, nie wiem, ale jest punkt do zaczepienia. Poza tym z przyczepą się źle jeździ. Z przyczepą się źle jeździ na takich drogach, no to zawróćcie na takiej drodze, nie? Nawet jak będzie troszeczkę gdzieś szerzej, no to można zawrócić jakoś osobówką na, na pięć razy, nie? Ale tutaj yy, albo takich, tak jak my jeździmy, czasem zdarza się, jak w tej Czarnogórze, nie? Wjechać w drogi dosłownie na, na szerokość takie jak ta. No ta to jest szeroka nawet. Niby asfaltowe trochę, tak, gdzieniegdzie z ubiegłego wieku asfalt, ale, ale słuchajcie, tak to po prostu jest, nie? No, z przyczepą to hmm, Nie da rady. Tylko sam jeden pojazd. I jeszcze mały najlepiej. Stosunkowo mały, nie? No, komary. W ten, teraz tych komarów jest sporo. Wychodzę z lasu. No i idziemy na śniadanie. I kawę. Siedzimy sobie, podjadamy co nieco.
Pijemy kawkę.
Pijemy kawę i patrzymy się na Winek, słuchajcie.
<laughs>
Nazwa jest po prostu wręcz idealna, tak? Bo to się nazywa Osadnik Winek <laughs> w ogóle.
To osad z wina.
Czyli osad z wina zobaczycie, jak tutaj będziecie, tak? Czyli dopijecie osadnik.
Zdrobniale, bo jest, bo jest osadnik, czyli osad, winek, czyli wino.
No, no tak, no tak, osadnik zdrobniale.
<laughs> Win, czyli zdrobniale.
Osady z wina lub zdrobniale osadnik z winek. <laughs> To ujrzycie, jak tutaj będziecie. Tutaj już była libacja. Jest kociołek, słuchajcie, jeszcze stoi. Yy, torby z grillem, puszki po, po lechu.
No fajnie tu mają. Mieć nadzieję tylko, że nie ma komarów.
No, jak nie ma komarów? Tam już wszedłem w las, już, już latały.
Tak.
Tak, no.
A kuku!
No proszę, koparko z wałowarka.
Jaka duża, jeja. Taśmociągi do węgla. Chyba tak, nie?
Tak, tak, tak. Będzie na elektrowni. Jesteśmy, słuchajcie, takim, nie wiem, to jest chyba wieś duża Szczerców. A może miasteczko, sam nie wiem. Słuchajcie, tutaj jest tak, no jest park. Tu jest parking, tam jest jeszcze jedno jeziorko. A tutaj jest taki wodospad.
Ale fajne takie, nie?
<laughs> W kształcie takiego klina. Tak, tutaj jest spiętrzenie wody i powstał park i jest wyspa.
Idziemy na wyspę?
Nazwę ją Wyspą Szczercowską. <laughs> Pójdziemy na wyspę, idziemy na wyspę. No. Taki teren, słuchajcie, Szczerców, województwo łódzkie, koło Bełchatowa.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, pomachamy.
<laughs>
A, tutaj, tak? No to machamy.
Machamy do was.
A samochód stoi sam, pusty, jest wrzesień. Tłumów nie ma. Przed dwunastą. Miejsce wodowania. A czego? A kajaków. A to jest rzeka Widawka. Jedzie pan kosiarką i taki, taki po prostu... Teren jest zadbany, słuchajcie, ogólnie, nie? Taki po prostu hałas. Miejsce wodowania, tak, dla kajaczków, dla łódek, żeby po prostu obejść ten teren, jak, bo tutaj czasem są spływy, w ogóle Widawką, to widziałem na Google, że w paru miejscach e, są kajaki. No teraz jest wrzesień, to już nie ma ludzi, nie? Towarzystwo poszło do szkoły. No i tutaj to spiętrzenie na Widawce utworzyło taki fajny teren rekreacyjny. To jest wyspa, idziemy. <laughs> Nieraz po prostu nie ma co robić, tak? Jest ładny dzień jak dzisiaj. Niestety są już komary. Tutaj również, słuchajcie, a tutaj kasztan ładny. No, bardzo ładne kasztany, takie alejki parkowe. Kto by pomyślał, nie? W Szczercowie. Duże, dorodne kasztany.
A co?
Zobacz, jakie kasztany.
No, ładne.
I to młode drzewa. Ja pamiętam kiedyś mieszkałem na takim podwórku, gdzie był taki ogromny stary kasztan.
Ale jeszcze nie opadają.
Ogromny. No, także widok z okna małego chłopca zaczynał się <laughs> właśnie na patrzeniu na taki kasztanowiec, ale ogromny. Te są małe, cała aleja tych kasztanów. Fajnie.
Bo jeszcze dzieci do szkoły nie mogą zbierać, bo nie opadają. <laughs>
Jeszcze nie opadają. No. Idziemy na pomost, na wyspę, na most.
O kurde.
<laughs> Będziesz mieć wydarzenie.
No.
Ale nie, tak naprawdę mówię, no nie ma nieraz co, co robić.
Ładna też szkołę mają i boisko.
Warto się przejechać po prostu, można powiedzieć tak z nudów.
Nie? Ładnie.
No tak.
Oni też czerpią chyba zasoby bogactwa z kopalni.
No oczywiście, oczywiście. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli zniknie ta kopalnia, jeżeli zniknie yy, za x lat, tak, elektrownia, co według planów rządu i planów Unii Europejskiej yy, przekazywanych za pomocą rządów lokalnych, no to te gminy upadną, więc dzieci tych ludzi, którzy tu żyją, to już tutaj przyszłości raczej mieć nie będą. No, tak myślę, bo żadne tutaj turyst-, żadna turystyka na bazie tego jeziora nie zastąpi tylu ludzi, tak, którzy pracują. Nie, nie da im pracy, o, w tym sensie. Jakaś siłka, takie rzeczy w parku. Hmm?
Słuchajcie. No fajny, fajny teren, naprawdę bardzo fajny. Tutaj też są te, jest tężnia, ale w tej chwili to się pogubiłem. Nie wiem już w tej chwili gdzie. Zaraz spojrzę na mapę. Hm. Tylko taka nieduża. O. Cisza, spokój przed południem w Szczercowie. Też może być ładnie, słuchajcie. Też może być ładnie. Dlaczego nie? A, widzę, że to jest miejsce ulubione kaczek, słuchajcie.
Płyną, płyną. Płyną jeszcze kolejne.
I płyną następne jeszcze. Hop, i już siedzi. Ha. I słuchajcie, byliśmy tu, nie? Gdzie jest ta arena taka, muszla koncertowa, coś takiego, ale tam jest woda i ogrodzone.
Tak, aula. I ogrodzone, dlatego nie przeszliśmy.
Więc, no, <laughs> więc trzeba przejść albo przejechać tutaj, ale to jest blisko.
<laughs>
Z trzysta metrów, czterysta.
I macie tutaj plażę mini.
I jest, słuchajcie, plaża w Szczercowie. <laughs>
Wiatrak, zobacz jak nadaje ten wiatrak.
Tak, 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 robi prąd. Są kolektory i wiatrak, ale widzicie to? Nie, nie widzicie. Komary. <laughs> Dużo komarów, no i to jest południe.
W tym roku, w tym roku są komary.
W tym roku mieliśmy jechać nad morze nawet na cztery dni, ale No.
Inwazja komarów i kleszczy.
Ale inwazja komarów i kleszczy, słuchajcie. Sobieszewa.
A, no to, no, to tak. Chodź na kaczuszki tu pójdziemy.
Słuchajcie, zdecydowały się popływać, że popływać bezpiecznie, przeczekamy tego gościa. I chlub, chlub do wody wszystkie wchodzą. Yy, takie wyjazdy krótkie, małe, półdniowe, dniowe, słuchajcie, są fajne, bo yy, tak po prostu chcę czasem odejść od komputera, nie? Po prostu odejść, bo sam się łapię, łapię na tym, że siedzę za dużo przy komputerze. To wszystko, co robię, wymaga czasu, przede wszystkim wymaga lektury poznawczej, nie? Ściągania, dużo szukania, dużo szukania materiałów, P D F-ów różnych, słuchajcie. No, także, no, jakby to nie było, no to jest to szukanie. Teraz jeszcze ta powieść. <laughs> Nie, ona, to, mam materiał w głowie. Tutaj mówię o tej powieści, słuchajcie. Dobra, opowiadaniu, bo to nie jest powieść. Jest materiał na powieść. Ale zakończę to chyba, nie wiem, pięć sześć odcinków. To zresztą zależy od was, bo yy, tytuł Vera, nie? To co zacząłem, pierwsze. Słuchajcie, ja rozumiem obrazy, to można się przyczepiać, że ktoś nie lubi takich obrazów, inny mm, powie, że lubi, że są całkiem okej, nie? Tak, wygenerowane przez A I te obrazy, ale zachow- staram się zachować spójność bohaterów, czyli była prezentacja tej pani Wery. Mm, teraz będzie prezentacja Polaka, drugiego bohatera w tym odcinku, więc będzie teraz o nim. A więc wierność twarzy, wierność na grafikach A I, proszę zwrócić na to uwagę. Scenariusz jest całkowicie mój, pomysły, realizacja to jest moje, pisanie też jest moje. Ten styl, ten styl, zresztą ktoś z najbliższej rodziny taki styl dokładnie roz, rozwinął jeszcze w gimnazjum. Córka, tak? No. Natomiast słuchajcie, to jest prawda historyczna. Wszystko oprócz tej bohaterki i tego bohatera, wszystkie zdarzenia, wszystkie miejsca są miejscami autentycznymi. Wydarzenia historyczne, które tam są opisywane, są opisywane rzeczy autentyczne. Także no, <laughs> tak jak mówię, zależy od was tak naprawdę, czytelników, czy taki format się przyjmie. Taki format się już przyjął na świecie, tylko opowiadania, które piszą ludzie, to są opowiadania, no, które mnie by przez, powiedzmy, przez głowę nie przeszły, bo to jest typu idzie biedna dziewczyna z dwójką dzieci, Przechodzi obok milioner, ona klęka, przy, cała akcja się dzieje przy śmietnikach, gdzieś bieda totalna, ona prosi o go o pieniądze, nie? Po czym on ją zabiera do lepszego świata. Wiecie, znacie tego typu scenariusze. Łatwe, proste, przyjemne. Rosamunda Pilśnier i ta seria mi się przypomina. No nie, ja myślę, że to jest o wiele bardziej ambitniejsze. No i też częściowo interaktywne, bo więc pokazuję tam kody Q R. Teraz widzicie cały czas stronę tytułową tego, tego, tego mojego pierwszego odcinka, do którego serdecznie zapraszam, jeżeli jeszcze nie odsłuchaliście. Słuchajcie, wystarczy tylko włączyć i odsłuchać. Czasem jak pojawi się tam kod Q R, to wystarczy najechać po prostu smartfonem i otworzą wam się autentyczne strony. No, wydarzenia będą bieżące. Także słuchajcie, bardzo gorące rzeczy, będą ukazane rzeczy, które są w realnym świecie teraz. Ma, bardzo mało kto o nich wie. Także słuchajcie, to jest taki miks. Są cytaty ze znanych postaci historycznych. W tym pierwszym odcinku pada, pada przywołanie yy, noblisty. Noblisty mm, Chorwata. On kiedyś podawał się za Chorwata, wcześniej za Bośniaka, urodzony w Bośni, Andricza, który mm, no właśnie zdobył Nobel. Zdobył, zdobył Nagrodę Nobla za powieść Most na Drinie, słuchajcie. No bardzo ciekawa rzecz, bardzo ciekawa rzecz. Zresztą ja byłem tam wielokrotnie, tak? I jeszcze będę, i jeszcze zamierzam. Coś jest magicznego w tych Bałkanach. Coś bliskiego mi. Nie wiem czemu. Bośnia i tak dalej.
Ja odpoczywam.
No odpoczywaj. Także zapraszam. Zapraszam po prostu i zapraszam też, jeżeli komuś z was się to podoba, po odsłuchaniu tych piętnastu minut i czeka na ciąg dalszy, to yy, po prostu zwracam się z prośbą o udostępnianie tego, tak? Znajomym gdzieś na forach, na, na fejsie, Facebookach i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jeszcze spacerek drobny i jedziemy troszeczkę dalej, troszeczkę dalej w tej dzisiejszej wycieczce po, no, po części województwa łódzkiego. <laughs> Okolice Bełchatowa i ciutkę dalej. Małe to jeziorko, ale zobaczcie, jakie muszle małża, nie? Takie dość duże. No.
O, patrz, lecą.
Te dzikie kaczki zdecydowały się przenieść tam na Widawkę bardziej. Hmm.